Mamy takie dwa kompleciki dzisiaj. H siedem Philips White Vision Ultra oraz Bosch Gigalight. Zobaczymy teścik, tylko musi się troszkę ściemnić. A bazowo, żeby zobaczyć różnicę, to założymy sobie zwykłe boschowskie H siedem. Tu mam osramy. Te osramy mi się po pół roku spaliły. Jedna mi się żaróweczka spaliła, więc sobie teraz inny przetestuję. Tu jest, tu jest zwykła lampa. Nie ma żadnego ksenonu, nie ma, nie ma tutaj właśnie soczewki. I jak to Volvo, kilkoma ruchami wyciągamy lampę. Lampa już jest na wierzchu. Sobie sprawdzamy zwykłe żaróweczki Boscha. Jak widzimy, tak to wygląda. Zrobię sobie screena, żebyście widzieli. No i dobra, i zakładamy te boschowskie, te lepsze żaróweczki. Żarówki wymienione na Bosch, sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia procent więcej światła. No i zobaczcie, jest różnica. Jest różnica. Yy, o jeden, o jeden taki segment lepiej świecą. Ja sobie zrobię screena. Przypomnę, że do ściany jest osiem metrów. Zobaczmy, jak to, jak to świeci, nie? To teraz czas na Philipsy plus sześćdziesiąt procent światła. No i Philips plus sześćdziesiąt procent światła. Patrzymy. No jest porównywalnie, nie no, jest niżej, jest niżej właśnie yy, niż Bosch. Więc moim zdaniem Bosch wygrywa. Tutaj widzimy, że jest pod tym drugim segmentem, nie? Zobaczcie, nie? Pod tym drugim segmentem, a, a Bosch sto dwadzieścia procent był ciutkę wyżej, nie?
To moim zdaniem jasno wynika, że wygra, wygrywa Bosch sto dwadzieścia procent. I teraz powiem, jakie były koszty. Jakie były koszty, powiem Wam, moi mili. To mam paragony. Co tu mamy? Jaki paragon? Hmm. Żarówki. Co tu jest napisane? Nie wiem. Kurczę, to jest dziwny paragon, tak dziwnie wydrukowany. Także dziwnie. Tu może, tu może. Zobaczymy. Wezmę sobie latarkę, żeby przyświecę. White Vision. White, White Vision to jest tutaj, tutaj właśnie ten Philipsy. No. To powiem Wam, że Philipsy były prawie, nie no, no powiem Wam wprost. Yy, za, za dwa te Bosche dałem siedemdziesiąt złotych. Po trzydzieści pięć złotych. A ten Philips, ten właśnie, kosztował, kosztowały dwa sto dziesięć złotych. Czyli przepłaciłem dwadzieścia złotych na żarówce. No ale już będę miał w razie coś, właśnie w, jak to się mówi, w razie W będzie. Zaraz pokażę Wam graficzkę, jak to wygląda w porównaniu i sobie ocenicie. A może Wy polecicie jakieś żaróweczki H siedem do zwykłych lamp, bez soczewki właśnie, bo do tej pory miałem osramy, no ale tak byłem średnio z nich zadowolony. Teraz pojeżdżę na, na tych Boschach plus sto dwadzieścia procent i zobaczymy.